Mamy poniedziałek, 6 listopada. W dzisiejszym serwisie informacyjnym opowiemy o kolejnej prowokacyjnej dla chrześcijan inicjatywie prezydenta Francji. Będzie też o niemieckich biskupach, którzy przez 12 lat pisali podręcznik z instrukcją, jak unikać nadużyć w kościele. Zastanowimy się też nad komunikatorami wideo, które zdaniem niektórych naukowców usypiają nasze mózgi. Przypominamy też postać polskiego biskupa, który pomógł zebrać miliony na ratowanie chorej dziewczynki. Na zakończenie powiemy o premierze piosenki, która doda skrzydeł nawet malkontentom. Serwis informacyjny Radia Safira. Zapraszamy.
Papież Franciszek wezwał charyzmatycznych katolików do rozszerzenia ewangelizacji podczas konferencji w Watykanie, która zgromadziła blisko 4000 uczestników. Zalecił organizowanie seminariów w różnych miejscach, szczególnie wśród ubogich i na peryferiach miast i osiedli. Podkreślił, że dary Ducha Świętego powinny służyć całemu Kościołowi i zachęcił do ich promowania zamiast kontrolowania. Na zakończenie apelował o modlitwę za Bliski Wschód i przypomniał o wartości pokoju i pojednania.
Forum Przyszłości Ewangelii zorganizowane przez Światowy Alians Ewangeliczny w Stambule zgromadziło uczestników z 61 krajów. Dyskutowano na temat przyszłości posłannictwa Jezusa i opieki nad stworzeniem. Rozmowy i prelekcje dotyczyły szerokiego spektrum tematów, od neuroteologii po dbałość o środowisko i wpływanie na kulturę. Powstały nowe grupy robocze i liczne inicjatywy w związku z planowanymi obchodami 2000. rocznicy Kościoła w 2033 roku.
Przedstawiciel francuskiego episkopatu krytykuje plan prezydenta Macrona dotyczący wpisania prawa do aborcji w konstytucję. Podkreśla, że we Francji rośnie ilość aborcji w porównaniu z innymi krajami europejskimi i ostrzega przed zamykaniem debaty publicznej. Arcybiskup Pierre Dornella wyraża obawy, że wpisanie aborcji do konstytucji może ograniczyć wolność wypowiedzi i debaty na ten temat, jak również zignorować inne przyczyny aborcji, takie jak ubóstwo. Podnosi również kwestię klauzuli sumienia dla pracowników służby zdrowia.
Niemieccy biskupi opublikowali poradnik dotyczący nadużyć duchowych. Zespołem redakcyjnym kierował biskup Heinrich Timmerevers. Dokument jest wynikiem 12 lat pracy komisji i ma na celu pomoc ofiarom w zrozumieniu i przetworzeniu ich doświadczeń oraz wskazanie, jak radzić sobie z traumą.
Timmer Evers podkreśla, że prace nad poradnikiem były skomplikowane. Dokument ma również uczyć duchownych odpowiedniej postawy w duszpasterstwie oraz szkolić liderów w respektowaniu duchowej autonomii wiernych.
Biskup Damian Muskus w nieustającej akcji. Dzięki jego postawie i zaangażowaniu społeczności lokalnej zebrano 10 milionów złotych na leczenie dziewczynki chorej na rdzeniowy zanik mięśni. Wcześniej biskup jako wolontariusz wykonywał prace ogrodnicze, a darczyńcy organizowali festyny, kiermasze i licytacje, by wspomóc zbiórkę. Rodzice dziewczynki podziękowali za wsparcie i liczne akcje charytatywne, które trwały przez kilka miesięcy.
Naukowcy z Yale odkryli, że rozmowy przez wideokomunikatory angażują mózg inaczej niż spotkania twarzą w twarz. Badania wykorzystujące fNIRS, EEG i śledzenie wzroku wykazały, że bezpośrednie interakcje dają więcej bodźców i lepiej pobudzają aktywność mózgu. Ograniczenia, jakie stwarza tu technologia, utrudniają pełny kontakt wzrokowy w rozmowach wirtualnych. Wyniki badań wskazują na większe korzyści płynące z osobistego kontaktu, który jest zgodny z naturalnymi predyspozycjami społecznymi ludzkiego mózgu.
Ted Wilson, prezes Generalnej Konferencji Adwentystów Dnia Siódmego, podkreślił znaczenie Biblii jako natchnionego Słowa Bożego i podstawy wiary. Przypomniał o zasadzie interpretowania Pisma Świętego przy użyciu metody historyczno-gramatycznej, która pozwala na samodzielne wyjaśnianie tekstu biblijnego. Ostrzegł przed stosowaniem metod interpretacyjnych, które podważają autorytet i nieomylny charakter Biblii. Wilson zachęcił do codziennej modlitwy i studiowania Biblii, prosząc o prowadzenie przez Ducha Świętego.
Muzyk chrześcijański Kirk Franklin przedstawia singiel Needs, który jest połączeniem soulu z R&B i brzmieniem chóru kościelnego w nowoczesnym ujęciu urban. W dynamicznym utworze, który Franklin określa jako osobistą rozmowę z Bogiem, artysta przekazuje wiadomość o sile, nadziei i potrzebie duchowego wsparcia w obliczu wyzwań życiowych. Needs zaprasza do wspólnej modlitwy i poszukiwania wsparcia w wierze. Przynosi nadzieję tym, którzy tego szukają. Zachęca do dzielenia się wiarą i miłością z innymi. Piosenka jest dostępna na wszystkich głównych platformach streamingowych oraz za kilkanaście sekund na antenie naszej stacji. To wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego Safira FM. Miłego tygodnia. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.